Muszę ci się do czegoś przyznać, kochanie. Kiedyś często bywałem w burdelach.
No wiedziałam, że skądś cię kojarzę.
Benia, mam już dość! Ty ciągle jesteś pijana! Chcę rozwodu!
Boże, to ja wyszłam za mąż?
Wyrwał facet laskę. Prowadzi ją do mieszkania, rozbiera i pyta.
A tak w ogóle to ile ty masz lat?
13.
13. Tam są drzwi. Wynoś się!
Taki stary, a taki przesądny.
Jasio wbiega do apteki. Tu jak zwykle długa kolejka. Jasio staje na końcu i zaczyna mówić pod nosem.
A ona tam leży i czeka.
Powtarza to coraz głośniej, aż ludzie się zirytowali i przepuścili go. Jasio przepycha się do okienka i prosi o paczkę prezerwatyw. Mówi stewardessa.
No i czego krzyczycie? To tylko zwykła turbulencja. Uspokójcie się. Nie musicie się już tak kurczowo trzymać fotela. Wszystko jest w normie. Siadać. Oddychajcie głęboko. No a z tobą, co?
Popuściłem w spodnie.
Nie, zdarza się. Zaraz ci znajdziemy jakieś drugie spodnie. Już? Spokojni jesteście? No, dzielne chłopaki. To teraz pójdę zobaczyć do pasażerów.
Mówi żona do męża po latach małżeństwa.
Już mi nawet nie mówisz, że mnie kochasz.
Powiedziałem raz, jak się coś zmieni, dam ci znać.